Kojące serum do skóry głowy Tricho One to skoncentrowany produkt, który często nakładamy w gabinecie na koniec zabiegu oczyszczającego z użyciem peelingu. Czasem łączymy go też z serum nawilżającym, ale również można je połączyć z serum na porost włosów. Jest to najczęściej polecane przez nas serum na problemy podrażnionej, tkliwej i zaczerwienionej skóry głowy, również przy krostach, swędzeniu i skórze atopowej. Będzie również pomocny na poparzony przez słońce przedziałek, jako tak zwany produkt S O S. W składzie tego serum znajduje się między innymi sok z aloesu, olejek z mięty pieprzowej i bisabolol, które łagodzą podrażnienia, zmniejszają swędzenie, zmniejszają też łuszczenie i działają kojąco na skórę głowy. Również mamy tutaj hydrolizowane białka ryżu, które nawilżają, regenerują skórę głowy i jednocześnie łagodzą podrażnienia. Zaznaczę, że w składzie nie ma alkoholu, więc będzie ono idealne dla osób z podrażnioną skórą głowy, również w przypadku atopowego zapalenia skóry głowy i łuszczycy. Serum możesz nakładać na suchą lub wilgotną skórę głowy, starając się trafić pipetą w skórę głowy. Z naszego doświadczenia wynika, że nakładanie serum na suchą skórę głowy mniej obciąży włosy. Warto jednak spróbować różnych wariantów i dopasować je pod siebie. To serum możesz nakładać zarówno na czystą skórę głowy, albo przed pójściem spać i umyć głowę rano, ale aby nie było dodatkowego efektu obciążenia włosów, nie wykonuj masażu przy aplikacji serum. Mimo że masaż głowy jest świetnym zabiegiem na porost włosów i rozluźnienie skóry głowy, to w przypadku przetłuszczania masaż wykonuj albo przed myciem głowy, albo podczas drugiego mycia głowy, gdy trzymasz pianę z szamponu trzy do pięciu minut. Z tyłu głowy możesz po prostu rozprowadzić je palcami, by dokładniej trafić na skórę. I pamiętaj, żeby po aplikacji serum umyć ręce. Po chwili powinnaś poczuć delikatne, przyjemne uczucie chłodzące na skórze, co powinno złagodzić Twoje swędzenie i pieczenie. I mam nadzieję, że po tym serum poczujesz ulgę. Oczywiście takie serum nie rozwiąże trwale problemu ze swędzeniem, bo w różnych problemach skórnych ono może nawracać, ale zawsze jak nawróci, to takie serum możesz traktować jako tak zwaną pomoc S O S, ale oczywiście w niektórych chorobach skóry regularne stosowanie takiego serum może złagodzić pieczenie i zaczerwienienie i mam nadzieję, że w Twoim przypadku tak będzie. Jednak są choroby skóry, przy których swędzenia nie da się zredukować stosując tylko i wyłącznie takie serum i należy włączyć leczenie, więc jeśli produkt Tobie nie pomoże, to skonsultuj się z lekarzem lub trychologiem, który będzie mógł obejrzeć Twoją skórę głowy w trychoskopii i będzie w stanie zaproponować Ci najlepsze rozwiązanie i dokładnie wyjaśni Twój indywidualny problem. Ja teraz odchylę głowę do tyłu i pokażę Ci, jak nakładam serum na skórę głowy, starając się trafić właśnie na skórę głowy, a nie na włosy. Dlatego robię sobie palcem przedziałki. Oczywiście łatwiej jest to zrobić przed lustrem, a nie w telefonie, bo więcej widzę. I mogę odchylić głowę.
Staram się oczywiście nie dotykać pipetą do włosów, ale jak Ci się to zdarzy, a często i regularnie używasz takie serum i wymieniasz je też często, to nic wielkiego się nie powinno stać. Celowo takie serum jest w pojemności pięćdziesiąt mililitrów. Staram się nie rozprowadzać tego serum po włosach, ale jednak delikatnie rozprowadzę je palcami po skórze głowy. A jeśli cierpisz na swędzenie w tej części głowy, to nałóż sobie pipetą to serum na dłoń i paluszkami możesz wetrzeć w miejsca, gdzie Cię swędzi punktowo, o tak. Paluszkami nakładamy serum na miejsca, które potrzebują ukojenia. Przy dokładnym, punktowym nakładaniu tego serum na skórę głowy nie powinno być uczucia obciążenia włosów, szczególnie po ich wyschnięciu. Ja jeszcze troszkę mam włosy wilgotne, ale one sobie za chwilkę wyschną. A jeśli nakładasz je na wilgotną skórę głowy, to pamiętaj o wysuszeniu głowy suszarką tak mniej więcej pięć minut po nałożeniu serum.